Norda, Kaszuby Północne to kraina niezwykła, o ciekawej kulturze, urokliwym położeniu, kojarzona z piaszczystymi plażami, morzem i słońcem. Piękne plaże od strony otwartego morza i te nad małym morzem, jak mówią Kaszubi o Zatoce Puckiej, przyciągają w to magiczne miejsce tysiące turystów. Bliskość Bałtyku jest wielkim, ale nie jedynym bogactwem tej ziemi. Kaszuby Północne to także wielowiekowa kultura, piękna, choć nieraz skomplikowana historia i wspaniała przyroda. Cały region jest silnie związany z rzemiosłem rybackim, które od wieków było głównym źródłem utrzymania większości mieszkańców. Do dzisiaj na Nordzie pielęgnowane są tradycje rybackie, język i kultura kaszubska. Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne, lokalna organizacja turystyczna, skupia swoim zasięgiem miasta i gminy, które wspólnie tworzą region o niezwykłym potencjale turystycznym. Każda z gmin i miast to ważne ogniwo turystycznego łańcucha północnych Kaszub. Kaszuby Północne. Kosakowo to gmina malowniczo położona nad wodami Zatoki Puckiej i Gdańskiej. Wody obu zatok rozdziela piaszczysty, usypany przez prądy morskie cypel rewski, zwany po kaszubsku szperkiem. U nasady cypla w Rewie znajduje się powstała w 2004 roku Ogólnopolska Aleja Zasłużonych Ludzi Morza, którą wieńczy Krzyż Morski. Piaszczyste plaże przyciągają tutaj turystów spragnionych kąpieli morskich i słonecznych. Rewa to również doskonałe miejsce do uprawiania różnych odmian żeglarstwa. Latem można zobaczyć tu widowiskowe zawody Pucharu Polski w kitesurfingu oraz regaty łodzi klasy Puck. Ciekawym wydarzeniem jest również finał Marszu Śledzia, czyli przejścia z Kuźnicy do Rewy przez płytkie wody Zatoki Puckiej. Drugą miejscowością gminy wartą polecenia są Mechelinki, gdzie można uprawiać sporty wodne oraz zobaczyć pracę miejscowych rybaków.
Gmina posiada piękną, unikalną przyrodę. Na jej terenie znajduje się kilka rezerwatów, m.in. Beka, Mechelińskie Łąki czy rezerwat Czapli Siwej. W pejzaż gminy Puck wtopiły się siłownie wiatrowe. Za tym modernistycznym kadrem kryje się wiele tajemnic. Puszcza Darżlubska oraz klifowy brzeg Zatoki Puckiej od Swarzewa po Rzucewo i Osłonino to najciekawsze miejsca do rekreacji. Amatorom sportów wodnych nie zabraknie więc tutaj stref do aktywnego wypoczynku. Osobliwością przyrodniczą gminy są groty w Mechowie. Charakterystyczne słupy u wejścia tworzą niesamowity i tajemniczy nastrój tego miejsca. Warto zobaczyć też faunistyczny rezerwat przyrody Beka. Ciekawostką archeologiczną gminy jest Park Kulturowy w Rzucewie, osada łowców fok z okresu epoki kamiennej. Gminę Puck przecinają kwalifikowane szlaki turystyczne, piesze i rowerowe, w tym Pomorski Szlak Cysterski. Poruszając się tym szlakiem, warto zwiedzić XVIII-wieczny kościół ryglowy w Mechowie, czy też XVII-wieczny kościół parafialny w Starzynie. Od wieków miejscem religijnych pielgrzymek jest również sanktuarium maryjne w Swarzewie. Na terenie gminy znajdują się też liczne zespoły pałacowo-parkowe pochodzące z XIX wieku. Wejherowo to miasto położone w samym sercu Kaszub. Oddalone w niewielkiej odległości od Trójmiasta oraz nadmorskich miejscowości wypoczynkowych, stanowi doskonałą bazę wypadową dla turystów. Wejherowo to przede wszystkim zabytki. Centralnym punktem miasta jest XVII-wieczna starówka, pamiętająca czasy jego powstania.
Perłą architektury sakralnej Polski Północnej jest sanktuarium Kalwaria Wejherowska. To zespół 26 kaplic ufundowanych przez wojewodę malborskiego Jakuba Wejhera, założyciela miasta. Centrum Wejherowa i Kalwarię łączy Park Miejski imienia Aleksandra Majkowskiego, ulubione miejsce spacerowe mieszkańców i turystów. Liczne stare drzewa, kolorowe kwietniki, zbiorniki wodne oraz rozległe trawniki zachęcają do wypoczynku. W parku warto zobaczyć XIX-wieczną rezydencję, Pałac Przebendowskich i Keyserlingów, w którym mieści się obecnie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Kulturalnym centrum Wejherowa jest nowoczesna Filharmonia Kaszubska, miejsce koncertów, spektakli i wystaw. Najciekawsze miejsca w Wejherowie możemy poznać, poruszając się szlakiem alfabetu kaszubskiego, poznając przy okazji język kaszubski. Gmina Gniewino położona jest na północy województwa pomorskiego, w powiecie wejherowskim. Niewielka odległość od wybrzeża Morza Bałtyckiego, około 4 km od północnej jego granicy, bogactwo i piękno lasów oraz malownicze krajobrazy nad jeziorami kuszą pragnących znaleźć tutaj zaciszny wypoczynek. Największym akwenem wodnym na terenie gminy jest Jezioro Żarnowieckie, jedno z największych jezior w Polsce. Jezioro jest jedynym na tym obszarze akwenem nieobjętym strefą ciszy. To też stanowi doskonałe miejsce do uprawiania sportów wodnych. Nowoczesna przystań w Nadolu sprzyja wodniakom, wszelkim odmianom żeglarstwa, sportów motorowodnych oraz popularnego tutaj wędkarstwa. W Nadolu znajduje się również skansen, Zagroda Gburska i Rybacka, w którym możemy zobaczyć warunki życia i pracy dawnej kaszubskiej rodziny. Na terenie gminy Gniewino zlokalizowane są obiekty rekreacyjne i sportowe, w tym kompleks turystyczno-rekreacyjny Kaszubskie Oko z wieżą widokową, z której można zobaczyć panoramę całej okolicy.
Gmina Krokowa posiada 18-kilometrowy pas dostępu do morza. Piaszczyste, szerokie plaże miejscowości wypoczynkowych Dębek, Białogóry i Karwińskich Błot przyciągają wczasowiczów spragnionych wody, słońca i gorącego piasku. Amatorom sportów wodnych warto polecić przystanie w Brzynie i Lubkowie nad Jeziorem Żarnowieckim, gdzie na turystów czekają pomosty żeglarskie z nowoczesnym zapleczem oraz sprzęt pływający. Ciekawą wyprawą może być spływ kajakowy rzeką Piaśnicą z Jeziora Żarnowieckiego, który kończy się w morskich wodach Bałtyku. Gminę charakteryzuje urozmaicony krajobraz oraz bogactwo fauny i flory. Północną część obszaru gminy włączono do Nadmorskiego Parku Krajobrazowego. Poza tym cenne gatunki chronione są w 10 rezerwatach przyrody. Niezaprzeczalnym walorem gminy jest dziedzictwo kulturowe zaznaczające się wieloma zabytkami o ogromnej wartości historycznej. Między innymi możemy tutaj wymienić kompleks pałacowo-parkowy w Krokowej czy XIV-wieczny zespół klasztorny w Żarnowcu. Puck, miasto położone nad Zatoką Pucką, jest najstarszym portem słowiańskim nad wodami Bałtyku, historyczną bazą floty królewskiej i miejscem zaślubin Polski z morzem. Walory kulturowe, przyrodnicze i turystyczne tego kaszubskiego miasta sprawiają, że jest to miejsce chętnie odwiedzane przez turystów. Miasto posiada doskonałe warunki do uprawiania różnorodnych sportów wodnych. Port jachtowy w Pucku to miejsce wielu międzynarodowych imprez żeglarskich. Swoją żeglarską bazę ma także w Pucku Harcerski Ośrodek Morski. Historyczny port rybacki i stojące w nim kutry przypominają o tradycjach rybackich tego miejsca. Puck pielęgnuje pamięć o wydarzeniach historycznych i kulturze regionu, organizując wiele ciekawych imprez. Tradycyjnym wydarzeniem jest morska pielgrzymka rybaków na odpust świętych Piotra i Pawła do Puckiej Fary, która odbywa się w czerwcu każdego roku. Barwną imprezą związaną z regionem jest też Dzień Kapra, przypominający tradycję polskiej floty kaperskiej.
Warto wybrać się na belonadę, czyli połowy wędkarskie tej niesamowitej ryby. Najcenniejszym i najstarszym zabytkiem Pucka jest budowana etapami między XIII i XIV wiekiem gotycka fara. Urokliwie wyglądają również XVIII i XIX-wieczne kamieniczki Starego Rynku. Gmina Władysławowo obejmuje swoim zasięgiem 8 miejscowości. Ciekawe miejsca, malownicze krajobrazy, 28 km piaszczystych plaż i przepięknie urozmaicona linia brzegowa to największe walory gminy. W samym Władysławowie znajduje się port rybacki, położony nad otwartym morzem, który pełni również funkcję żeglarskiej mariny. Dobrym punktem widokowym na panoramę Władysławowa, Bałtyk, Półwysep Helski oraz Zatokę Pucką jest wieża Domu Rybaka. W wieży mieści się również Muzeum Motyli, zbiór motyli i owadów z różnych stron świata. Atrakcją Władysławowa jest Ocean Park, miejsce, gdzie można zobaczyć naturalnej wielkości makiety zwierząt morskich i oceanicznych. We Władysławowie warto zobaczyć też Hallerówkę, drewniany budynek z lat 20., w którym generał Haller wraz z rodziną spędzał przed wojną wakacje. W Rozewiu turyści mogą zwiedzić najstarszą latarnię morską na polskim wybrzeżu. Gmina posiada doskonałe warunki do uprawiania różnorodnych sportów wodnych. Tutaj prym wiodą chałupy, mekka polskiego windsurfingu i kitesurfingu. Amatorom plażowych atrakcji warto polecić piaszczyste plaże w Jastrzębiej Górze i Karwi.
Jastarnia to gmina miejska położona w powiecie puckim na Mierzei Helskiej. Gminę tworzą trzy miejscowości: kurort wypoczynkowy z kąpieliskiem morskim Jurata, dawna wieś rybacka nazywana też stolicą rybaków Kuźnica oraz centrum gminy Jastarnia. Dzisiejsza Jastarnia to kurort nadmorski z sześcioma letnimi kąpieliskami morskimi, portem morskim i przystanią morską. Turystów przyciąga tutaj specyficzny mikroklimat, czyste powietrze z dużą zawartością jodu, plaże, unikalna możliwość wypoczynku zarówno nad otwartym Bałtykiem, jak i płytkimi, ciepłymi wodami Zatoki Puckiej. Doskonałe warunki do żeglowania i windsurfingu, a także tradycje kaszubskie prezentowane podczas licznych imprez kulturalnych. Wśród wielu wydarzeń warto zobaczyć odbywającą się w czerwcu każdego roku Jastarnicką Sobótkę, barwną paradę rocznika 19-latków i stawianie fałszywej latarni. Ciekawą imprezą jest też wyruszający z Kuźnicy do Rewy przez Zatokę Pucką Marsz Śledzia. W gminie warto zobaczyć promenadę Międzymorze, łączącą molo spacerowe nad Zatoką Pucką z wybrzeżem otwartego morza oraz kościół neobarokowy z początku XX wieku. Ciekawostką regionalną jest też chata rybacka oraz Muzeum Rybackie pod strzechą.